Znasz to uczucie uwięzienia we własnym umyśle? Jakby cisza wokół ciebie nie przynosiła ukojenia, a jedynie wzmacniała wewnętrzny hałas? Nie jesteś w tym sam. Tysiące ludzi budzi się każdego dnia, dźwigając ciężar, którego nikt nie dostrzega. Niepokój, którego nie da się uśmierzyć ani rozpraszaczami, ani pustymi słowami. Dzisiaj odkryjesz, jak potężna modlitwa może być mostem między chaosem, który odczuwasz, a pokojem płynącym od Boga. To nie magia, to nie formuła. To okazja, by mówić do Boga takim, jakim naprawdę jesteś, bez masek, bez prób. A na ostatnie minuty tego filmu zachowałem coś wyjątkowego, biblijną prawdę, która poruszy twoje serce w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Weź głęboki oddech. Ta rozmowa może być początkiem zmiany, której pragnie twoja dusza. Są dni, kiedy cisza waży więcej niż krzyk. Rozglądasz się i wszystko wydaje się normalne, ale w głębi duszy szaleje niewidzialna burza. To tak, jakby twoja dusza szeptała wołanie o pomoc, którego nikt nie słyszy, nawet ty czasami. A potem pytasz siebie, jak się tu znalazłem, jak to zmęczenie mnie ogarnęło, a ja nawet tego nie zauważyłem. Prawda jest taka, że niepokój umysłu i ciężar zmęczonej duszy nie pojawiają się nagle. Narastają powoli, niczym warstwy kurzu, których nawet nie zauważasz, aż wszystko staje się niewyraźne. A potem przychodzi to dziwne uczucie. Jesteś otoczony ludźmi, ale czujesz się samotny. Masz tyle rzeczy do zrobienia, ale żadna z nich nie wydaje się naprawdę ważna. To pustka, która boli, nawet bez widocznej rany. A wiesz, co jest najgorsze? Próbujesz znaleźć wyjście, próbujesz się odwrócić, zająć czymś, udawać, że wszystko jest w porządku. Ale kiedy zapada noc i w końcu przestajesz, ten wewnętrzny głos powraca. A teraz? Co mam zrobić z tym uczuciem? Właśnie w tym momencie modlitwa w trudnych chwilach przestaje być opcją, a staje się pilną koniecznością. Bo są chwile, kiedy nie potrzebujemy rady, nie potrzebujemy religijnych banałów, potrzebujemy kogoś, kto naprawdę słucha, kogoś, kto rozumie bałagan, który dzieje się w nas. I właśnie wtedy potężna modlitwa staje się realna. Nie dlatego, że znasz właściwe słowa, ale dlatego, że Bóg słyszy nawet to, czego nie potrafisz powiedzieć. Czy Bóg naprawdę przejmuje się tą bolesną ciszą, którą nosisz w sobie? A co gdybym ci powiedział, że nawet giganci wiary czuli się tak, zablokowani, zagubieni, nie wiedząc, jak rozpocząć rozmowę ze Stwórcą Wszechświata? Myślisz, że jesteś jedyną osobą, która przez to przechodzi?
Opowiem ci historię, która może zmienić twoją perspektywę. Dawid, ten sam, który stawił czoła Goliatowi, zwanemu mężem według serca Bożego, miewał chwile, gdy jego modlitwy były wręcz rozpaczliwymi wołaniem. W psalmach niczego nie ukrywa. Jak długo, Panie? Czy na zawsze będziesz o mnie zapominał? Wyobraź sobie tę scenę. Najpotężniejszy król Izraela, siedzący w swoim pałacu lub uciekający do jaskiń, czujący, że Bóg milczy. Nie miał pięknych słów, nie miał duchowego scenariusza. Miał jedynie surową szczerość złamanego serca. I wiecie, co jest imponujące? Bóg nie odrzucił chaotycznych modlitw Dawida. Wręcz przeciwnie, te szczere modlitwy pełne bólu i wątpliwości są zapisane w Biblii do dziś, bo rozmowa z Bogiem nie wymaga elokwencji, nie wymaga uporządkowanego życia. Wymaga jedynie autentyczności, ukazania się takim, jakim się jest, a nie takim, jakim chciałoby się być. Ile razy chciałeś się pomodlić, ale pomyślałeś, zważywszy na to, jak się czuję, lepiej nawet nie próbować. Albo Bóg nie będzie chciał usłyszeć, co czuję. Ale zastanów się, skoro Bóg przyjął brutalnie szczere żale Dawida, dlaczego miałby odrzucić twoje? Modlitwa nie musi być idealna, musi być prawdziwa. I właśnie w tej cichej szczerości dzieje się coś potężnego, jak połączenie się z Bogiem w modlitwie, nawet gdy brakuje ci odpowiednich słów. Więc oddychaj, nie musisz robić wrażenia na Bogu. Wystarczy, że się do Niego zbliżysz. A czasami zaczyna się to od prostego. Boże, nawet nie wiem, co powiedzieć, ale Cię potrzebuję. A co jeśli blokada, którą odczuwasz, nie jest barierą, ale początkiem bardziej szczerej rozmowy niż kiedykolwiek wcześniej? Kiedy w końcu wypuścisz to, co w tobie uwięzione, coś się zmienia. Nie chodzi o to, że problemy nagle znikają. Rachunek nadal jest, związek nadal wymaga naprawy, zdrowie nadal jest problemem, ale czujesz dziwną, niemal niewytłumaczalną ulgę, która zaczyna wypełniać twoją pierś. To tak, jakby ktoś w końcu powiedział: słyszałem cię i jestem tutaj. To pierwszy oddech spokoju, który pochodzi od Boga. To nie jest całkowite rozwiązanie, to nie jest natychmiastowy cud. To coś bardziej subtelnego, ale głęboko realnego. To uczucie, że nie dźwigasz już wszystkiego sam. Rozmawiałeś z Bogiem, który podtrzymuje wszechświat, a On nachylił ku tobie ucho. Pomyśl o tym. Stwórca galaktyk zatrzymał się, aby cię wysłuchać. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza jedenaście dwadzieścia osiem: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Zwróć uwagę na słowo przyjdź.
Nie oznacza ono najpierw bądź doskonały. Nie oznacza ono zorganizuj swoje życie, a potem się pokaż. Oznacza ono przyjdź taki, jaki jesteś. A kiedy przychodzisz, nawet potykając się, On cię nie odrzuca. On cię przyjmuje. I w tym przyjęciu rozpoczyna się proces przyjmowania Bożego pokoju. Być może jeszcze nie czujesz się zupełnie inaczej. Być może wciąż dręczy cię niepokój, ale coś się zmieniło. Teraz wiesz, że jest bezpieczne miejsce, do którego możesz się udać. Modlitwa, która przynosi spokój serca, nie jest magiczną formułą. To relacja, która pogłębia się z czasem. To rozmowa, która im częściej ją praktykujesz, tym bardziej uświadamiasz sobie, jak bardzo ci jej brakowało. A co najlepsze? Nie musisz czekać, aż będziesz silniejszy, żeby kontynuować modlitwę. Możesz wrócić teraz i jutro, i kiedy tylko będziesz potrzebować. Ulga, którą poczułeś, była dopiero początkiem. Ale początkiem czego dokładnie? Czy próbowałeś kiedyś uspokoić umysł mocą pozytywnego myślenia? Będzie dobrze. Zrelaksuj się. Nie martw się. I co się dzieje? Pięć minut później znów pojawia się niepokój. Te same zmartwienia kręcą się w kółko, a serce wali jak młotem bez wyraźnego powodu. To frustrujące, prawda? Bo czujesz, że nie masz kontroli nad własnym umysłem. Różnica między modlitwą a lękiem polega na tym, że modlitwa nie próbuje jedynie przekonać umysłu. Dotyka czegoś głębszego. Ducha. List do Filipian cztery, sześć, siedem to nie tylko ładny werset na Instagram. To prawdziwa obietnica. O nic się już nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Widzisz ten porządek? Najpierw się modlisz. Wszystko przed Bogiem składasz bez żadnych filtrów. Potem przychodzi pokój. I jaki to pokój? Taki, który przewyższa wszelkie pojmowanie. To nie jest pokój, który ma logiczny sens. Nadal stoisz przed tymi samymi wyzwaniami, ale twoje serce, twoje serce zwalnia. Twój umysł przestaje krążyć w kółko. Bierzesz głęboki oddech i jakimś cudem udaje ci się spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. A skoro już tu jesteśmy, pozwólcie, że zrobię sobie krótką przerwę. Jeśli ten materiał porusza wasze serca, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawić lajka. To pomoże większej liczbie osób odnaleźć przesłanie, które może odmienić ich życie. I możecie być pewni, wkrótce pojawi się o wiele więcej takich treści, które wzmocnią waszą wiarę i przyniosą wewnętrzny spokój poprzez modlitwę.
Wracając, ta modlitwa o uspokojenie serca działa, ponieważ nie tylko dajesz upust pustce, oddajesz swoje ciężary komuś, kto naprawdę może je unieść. A kiedy Bóg zdejmuje ciężar z twoich rąk, twoje ramiona się rozluźniają, twoja klatka piersiowa się otwiera, naprawdę znów oddychasz. A co jeśli ten spokój nie będzie jedynie ulotnym uczuciem, ale początkiem czegoś trwałego w twoim życiu? Niektórzy mylą spokój z zaprzeczeniem. Ach, jeśli będę się dużo modlić, przestanę cokolwiek odczuwać. Albo, jeśli mam prawdziwą wiarę, nie będę się już o nic martwić. Ale to tak nie działa. Spoczynek w Bogu poprzez modlitwę nie polega na chowaniu głowy w piasek. Chodzi o odwagę, by spojrzeć na rzeczywistość z pogodą ducha, wiedząc, że nie zmagasz się z nią sam. Pomyśl o Jezusie w Getsemani. Wiedział dokładnie, co go czeka. Zdrada, tortury, śmierć. I co zrobił? Modlił się. Modlił się z taką intensywnością, że jego pot stał się jak krople krwi. Nie udawał, że wszystko jest w porządku. Powiedział: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Ale zaraz dodał: lecz nie jak ja chcę, ale jak ty. To jest modlitwa, która przynosi duchowy pokój w Bogu, szczerość w przyznaniu się do strachu, bólu i trudności, ale mimo to wybór zaufania. To nie odpoczynek kogoś, kto się poddaje. To odpoczynek kogoś, kto się poddaje, a jest w tym ogromna różnica. Poddanie się to powiedzenie: nie mogę już tego znieść, więc przestanę próbować. Poddanie to powiedzenie: nie mogę już tego dźwigać sam, więc pozwolę Bogu nieść to ze mną. Spokój ducha płynący z wiary nie eliminuje prób, ale zmienia sposób, w jaki je przeżywasz. To jak przejście przez burzę, trzymając za rękę kogoś niezwykle silnego. Burza wciąż trwa, ale ty już nie dryfujesz. Masz punkt oparcia. I to robi ogromną różnicę. W Księdze Izajasza dwadzieścia sześć trzy czytamy: Ty zachowasz w doskonałym pokoju tych, których umysły są stałe, bo Tobie zaufali. Zauważ, nie chodzi o brak problemów. Chodzi o zaufanie pośród problemów. A to zaufanie rodzi się w modlitwie, w chwili, gdy decydujesz się uwierzyć, że Bóg jest większy niż wszystko, z czym się zmagasz. Oddanie kontroli brzmi przerażająco, prawda? Ale co jeśli to właśnie tego potrzebujesz, by w końcu odnaleźć spokój? Oto prawda, o której mało kto mówi. Modlitwa o wzmocnienie wiary nie zmienia najpierw okoliczności, zmienia ciebie. A kiedy ty się zmieniasz, twój sposób radzenia sobie z okolicznościami ulega całkowitej przemianie. To tak, jakbyś zyskał nową soczewkę, przez którą możesz spojrzeć na tę samą sytuację. Możesz modlić się o uzdrowienie, a to może zająć trochę czasu.
Możesz modlić się o zaopatrzenie, a pieniądze mogą nie pojawić się z dnia na dzień. Możesz modlić się o związek, a sytuacja może pozostać skomplikowana. Ale w międzyczasie coś w tobie rośnie. Siła, która nie zależy od rozwiązania problemów. Stanowczość, która nie wynika z widocznych rezultatów, ale z czegoś znacznie głębszego, zaufania Bogu poprzez modlitwę. Paweł rozumiał to jak mało kto. Trzykrotnie modlił się, prosząc Boga o usunięcie ciernia w ciele. Nikt dokładnie nie wie, co to było, ale głęboko go to dręczyło. A czy wiecie, jaka była odpowiedź Boga? Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Drugie Koryntian dwanaście dziewięć. Nie była to odpowiedź, którą Paweł chciał usłyszeć, ale była to odpowiedź, której potrzebował, ponieważ Paweł odkrył coś rewolucyjnego. Nie musiał być silny, aby być silnym. Wystarczyło mu połączenie z Bogiem i w tym połączeniu, w intymności potężnej modlitwy chrześcijańskiej, odnalazł siłę, która nie była jego własną. To Bóg działał przez niego i dlatego mógł powiedzieć, kiedy jestem słaby, wtedy jestem silny. Ta wewnętrzna siła jest niewidoczna, ale czujesz ją. To ta niewytłumaczalna odwaga, która pojawia się, gdy powinieneś się rozpadać. To ten dziwny spokój, gdy wszystko wokół jest chaotyczne. To ta pewność, że cokolwiek się stanie, nie utoniesz, bo jest coś, ktoś, kto cię podtrzymuje. Czy jesteś gotowy odkryć, co się dzieje, gdy w końcu odpuszczasz stery i pozwalasz Bogu przejąć kontrolę? To najtrudniejszy, a jednocześnie najbardziej wyzwalający moment. Poddanie się. Bo bądźmy szczerzy, pragniemy pokoju, ale pragniemy też kontroli. Chcemy, aby Bóg rozwiązał problemy, ale na nasz sposób, w naszym czasie, zgodnie z naszym planem. A potem jest ta wewnętrzna walka. Czy naprawdę ufam? Czy potrafię odpuścić? Modlitwa o poddanie się Bogu nie polega na rezygnacji z działania. Chodzi o to, by przestać udawać, że znasz wszystkie odpowiedzi. Chodzi o to, by uznać, że są rzeczy poza twoją kontrolą, bez względu na to, jak bardzo się starasz. I to jest w porządku, że możesz przestać próbować kontrolować to, czego nie da się kontrolować i po prostu odetchnąć, zaufać, odpocząć. Wyobraź sobie Piotra kroczącego po wodzie. Początkowo skupił się na Jezusie i udało mu się dokonać niemożliwego. Ale potem spojrzał na wiatr, fale, sytuację wokół siebie i zaczął tonąć. I co zrobił Jezus? Natychmiast wyciągnął rękę.
Małej wiary, czemu zwątpiłeś? Zauważ, że Jezus nie pozwolił Piotrowi utonąć, ale nie omieszkał też wskazać źródła problemu, braku zaufania. Kiedy modlisz się z prawdziwym poddaniem, mówisz: Jezu, będę patrzył na Ciebie, a nie na falę. Przestajesz rozpamiętywać, co by było gdyby. Przestajesz tworzyć w głowie tysiące katastroficznych scenariuszy. Poddajesz się. I w tym poddaniu coś się dzieje, udręka znika. Nie dlatego, że problemy zniknęły, ale dlatego, że nie walczysz już z nimi sam. Psalm pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa mówi: zrzuć swoją troskę na Pana, a On cię podtrzyma, nie dopuści, by sprawiedliwy się zachwiał. Nigdy. To obietnica bez wyjątków. Nie może. Nie jeśli będziesz wystarczająco dobry. Nigdy. Poddajesz się, a On cię podtrzymuje. Proste. Trudne, ale proste. A ta modlitwa, czy naprawdę porusza serce Boga, czy jest to tylko rytuał, który wykonujemy, żeby poczuć się lepiej? Oto punkt zwrotny. Spoglądasz wstecz i uświadamiasz sobie, czekaj, zmieniłem się. To nie stało się z dnia na dzień. Nie było żadnych fajerwerków, ale nie jesteś już tą samą osobą, która wtedy zaczęła się modlić. Jest coś innego w tym, jak się czujesz, w tym, jak myślisz, w tym, jak reagujesz. Modlitwa, która przemienia, nie działa jak magiczna różdżka, która zmienia świat wokół ciebie. Zaczyna się znacznie bliżej, w twoim sercu. List do Rzymian dwanaście dwa mówi o tym: nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. A jak umysł się odnawia? Poprzez ciągłą więź z Bogiem. Poprzez to, jak modlitwa i odczuwanie spokoju stają się stylem życia, a nie tylko chwilą rozpaczy. Niesamowite, jak modlitwa reorganizuje twoje priorytety. Rzeczy, które kiedyś spędzały ci sen z powiek, teraz wydają się mniej istotne. Ludzie, którym myślałeś, że nigdy nie wybaczysz, zaczynasz im współczuć. Sytuacje, które wydawały się beznadziejne, zaczynasz dostrzegać możliwości. Nie chodzi o to, że stałeś się naiwny. Chodzi o to, że nawiązałeś kontakt ze źródłem mądrości większym niż twoje własne. Co więcej, zaczynasz dostrzegać Boga działającego w sposób, którego wcześniej nie dostrzegałeś. Słowo w odpowiednim momencie. Drzwi, które otwierają się, gdy wszystko wydawało się zamknięte. Przypadkowe spotkanie, które zmienia wszystko. I rozpoznajesz, to był On. On jest ze mną. To spostrzeżenie przynosi duchowy pokój w Bogu, którego nic i nikt nie może ukraść. Przemiana nie polega na tym, że stajesz się doskonały. Chodzi o to, żebyś stał się bardziej podobny do Chrystusa, bardziej cierpliwy, bardziej kochający, silniejszy w wierze, Bardziej zdolny do przetrwania burz bez utraty nadziei. Czyli ten spokój to nie tylko uczucie, które znika przy pierwszym sygnale kłopotów? On naprawdę trwa? Tak, zostaje. Ale nie tak, jak sobie wyobrażasz. Nie chodzi o to, że nigdy więcej nie będziesz mieć złego dnia. Nie chodzi o to, że nigdy więcej nie poczujesz strachu ani smutku. Spokój ducha płynący z wiary nie czyni cię odpornym na życie. Sprawia, że jesteś odporny. Daje ci solidny fundament, którego nic nie jest w stanie całkowicie zachwiać. Wyobraź sobie drzewo z głębokimi korzeniami. Nadchodzi burza? Tak, nadchodzi. Gałęzie mogą się kołysać, niektóre liście mogą spaść, ale drzewo nie zostaje wyrwane z korzeniami, ponieważ korzenie są mocno osadzone głęboko, gdzie nikt ich nie widzi. To obraz kogoś, kto wiedzie życie wypełnione nieustanną modlitwą. Modlitwa o zakończenie niepokojów nie eliminuje wichrów życia, ale zakorzenia cię tak głęboko w Bogu, że możesz przetrwać burzę stojąc dumnie. Są dni, kiedy niepokój puka do twoich drzwi. Rozpoznasz go. Ach, to znowu ty. Ale teraz wiesz, co robić. Nie panikujesz, nie rozpaczasz. Oddychasz, zamykasz oczy i mówisz: Ojcze, znowu tu jestem, potrzebuję Cię, a On Cię przyjmuje. Zawsze, jakby to był pierwszy raz. W Ewangelii Jana czternaście dwadzieścia siedem zapisana jest piękna obietnica Jezusa. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak, jak daje świat, daję wam. Niech się nie trwoży serce wasze i nie lękajcie się. Pokój świata jest warunkowy. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, będę miał pokój. Pokój Jezusa jest inny. Istnieje niezależnie od okoliczności. Jest stałą obecnością, delikatnym szeptem pośród chaosu. Jestem tutaj. I dopóki tu jestem, wszystko będzie dobrze. Ten spokój dla zmęczonej duszy nie jest rezerwą energii. To ciągłe źródło. Nie wyczerpujesz go. Im więcej pijesz, tym więcej go płynie. A sekret jest prosty. Pozostań w kontakcie. Nieustannie wracaj do modlitwy. Niech będzie ona twoją codzienną ucieczką, a nie ostatnią deską ratunku. Ale jak mogę mieć pewność, że ta modlitwa stanie się częścią mnie, a nie będzie tylko czymś, co mówię, gdy jestem zdesperowany? Teraz dotarłeś do miejsca, w którym wszystko naprawdę się zaczyna. Bo modlitwa to nie wydarzenie, to podróż. To nie coś, co robisz w kryzysie. To coś, co podtrzymuje cię każdego dnia, w każdej sytuacji, z każdym oddechem. Codzienna modlitwa o pokój to różnica między przetrwaniem a życiem w pełni. Pomyśl o tym, jak pielęgnujesz relacje z kimś, kogo kochasz. Nie rozmawiasz raz do roku i nie oczekujesz, że ta więź będzie silna, prawda? Rozmawiasz każdego dnia.
Dzielisz się zwycięstwami, lękami, błahostkami dnia codziennego. Tak samo jest z Bogiem. On nie chce tylko twoich pilnych próśb. On pragnie twojego towarzystwa. Chce, aby rozmowa z Bogiem stała się tak naturalna, jak oddychanie. Jeden list do Tesaloniczan pięć siedemnaście mówi coś, co wydaje się niemożliwe. Módlcie się nieustannie. Nieustannie. Co to znaczy? Ale wtedy rozumiesz, nie chodzi o to, by klęczeć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Chodzi o życie w ciągłej świadomości obecności Boga. Chodzi o to, by każdą chwilę przemienić w okazję do komunii. Obudziłeś się. Dzień dobry, Ojcze. Utknąłeś w korku. Dziękuję za ten dzień. Otrzymałeś trudną wiadomość? Potrzebuję cię teraz. To nastawienie zmienia wszystko. Przestajesz postrzegać modlitwę jako religijny obowiązek i zaczynasz dostrzegać, czym ona naprawdę jest. Intymną relacją ze Stwórcą. A kiedy modlitwa staje się ścieżką, odkrywasz, że nigdy więcej nie jesteś sam. Nawet w najciemniejszych, najcichszych, najbardziej bolesnych chwilach jest obecność, spokój, pewność, że jesteś kochany i otoczony opieką. A pamiętacie tę obietnicę, którą złożyłem na początku, że zachowałem coś wyjątkowego na tę chwilę? Oto ona, Księga Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzynaście mówi: wtedy będziecie mnie wzywać i przychodzić i modlić się do mnie, a ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie, jeśli będziecie mnie szukać całym sercem. Przeczytaj to jeszcze raz, powoli. I wysłucham cię. Nie może, nie jeśli na to zasłużysz, usłyszę cię, a nawet więcej, znajdziesz mnie. To nie Bóg jest ukryty, to ty musisz go szukać całym sercem. A kiedy to zrobisz? Kiedy twoja potężna modlitwa wypłynie ze szczerego, otwartego, spragnionego serca, znajdziesz go. A znajdując go, znajdziesz wszystko, czego zawsze szukałeś. Pokój, cel, siłę, bezwarunkową miłość. Ta podróż, którą tu rozpocząłeś, nie musi się kończyć. Tak naprawdę to dopiero początek. Dotarliśmy więc do końca tego spotkania, ale nie do końca twojej podróży z modlitwą o przemianę. Spójrz wstecz. Przyszedłeś tu niosąc ciężar, szukając odpowiedzi, pragnąc poczuć Boży pokój w sposób realny i trwały. A teraz wiesz, że jest to nie tylko możliwe, ale w zasięgu ręki w tej właśnie chwili. Pytanie pozostaje, co z tym zrobisz? Czy pozwolisz, by ten film był po prostu kolejnym obejrzanym materiałem, czy też punktem zwrotnym w twoim życiu duchowym? Bo prawda jest taka, że nikt nie może dokonać tego wyboru za ciebie. Mogę ci wskazać drogę, Biblia daje ci obietnicę, ale tylko ty możesz zrobić pierwszy krok, uklęknąć, dosłownie lub w sercu i powiedzieć: Boże, potrzebuję Cię. Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób Cię poruszyła, nie trzymaj tego dla siebie. Podziel się nią z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć, że istnieje nadzieja. Zostaw komentarz poniżej i opowiedz nam, co Bóg czyni w Twoim życiu. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj go już teraz, aby nadal otrzymywać wiadomości, które wzmacniają Twoją wiarę i przynoszą wewnętrzny spokój poprzez Słowo Boże. Pamiętaj, nie zostałeś stworzony, by żyć w ciągłym niepokoju. Zostałeś stworzony, by mieć komunię z Bogiem, doświadczać Jego pokoju, odpoczywać w Jego ramionach. A wszystko to zaczyna się od prostej, szczerej i pełnej wrażliwości modlitwy. Zaczyna się, gdy w końcu decydujesz się mówić do Boga takim, jakim naprawdę jesteś. W Księdze Izajasza czterdzieści jeden dziesięć znajdujemy obietnicę, którą powinniśmy nosić w sercu. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię, pomogę ci, podtrzymam cię prawicą sprawiedliwości mojej. W potężnej modlitwie znajdziesz nie tylko chwilę wytchnienia, ale i sposób na życie, ścieżkę duchowego pokoju w Bogu, która będzie cię wspierać w każdym okresie. Do następnego razu. I pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Bóg cię słyszy, Bóg cię widzi i Bóg kocha cię bardziej, niż możesz sobie wyobrazić.